Cześć, tutaj Natalia. Zapraszam Cię dzisiaj na automasaż powięziowy, podczas którego będziemy rozpuszczać napięcia zlokalizowane w rejonie szyi i w rejonie barków. Sesja jest krótka, będzie się odbywać w zupełnym leżeniu, odpuszczeniu, więc potrzebujesz przygotować sobie albo miękki koc, albo miękki dywan. Nie potrzebujesz nawet maty. Zaczynamy. Zacznijmy od leżenia na ziemi. Połóż się z nogami zgiętymi, od razu ułóż sobie ręce szeroko, dłonie na wysokość barków. Poczuj, czy barki chętnie opadają do ziemi, czy czujesz, że mają bardziej kierunek do sufitu. I świadomie pozwól im opaść w dół z pełniejszym wydechem. Poczuj miejsce, gdzie głowa styka się z ziemią. I też z wydechem pozwól, żeby głowa z ciężarem opadła do ziemi. Niech ten punkt styku głowy z ziemią, z ziemią stanie się szeroki. I kiedy odpoczywasz w takim mm, początkowym relaksie, powoli zacznij kołysać głową. I na początku niech to będzie bardzo mały ruch, czyli ten punkt styku głowy z ziemią troszeczkę przelewasz na prawą, na lewą stronę. Tak jakbyś chciał, chciała rozmasować tył głowy. I na razie ten ruch niech będzie mniejszy. Niech ten ruch będzie zupełnie swobodny. Tak żeby nie napinać szyi, nie napinać karku. Barki swobodne. Obserwuj też, czy ten ruch jest przyjemny, czy nie. Świadomie rozluźnij szczękę. Możesz nawet otworzyć szczękę, tak żeby rozluźnić troszkę stawy skroniowo-żuchwowe. I poczuj, że głowa może przetaczać się z ciężarem, jednocześnie masując tył głowy. I powolutku zatrzymaj. Przejdź uwagą do miednicy i puść kolana z ciężarem w prawą stronę. Poczuj ciężar nóg, ciężar miednicy. I powoli zacznij budzić lewą rękę i odrywasz lewą rękę z ziemi. Zaobserwuj ten pierwszy moment, kiedy ręka jest uniesiona z nad ziemi, poczuj jej ciężar. I powoli ręka frunie nad lewy bark.
I chwilę tutaj zostań. Oddaj ciężar ramienia do barku. Możemy robić, zrobić też ruch przeciwny, czyli taki bardziej aktywny, gdzie sięgam dłonią w górę, czuję, jak bark się unosi, w tym jest trochę więcej aktywności. A teraz pozwól, żeby ramię zatopiło się w barku. Stawy są miękkie, łokieć, nadgarstek. I powolutku zacznij obkręcać nadgarstkiem do wewnątrz i na zewnątrz. Możesz sobie wyobrazić, że cała ręka, dłoń są zatopione w takiej mazi, więc ten ruch nie jest zbyt szybki. I poczuj, jak sam ruch nadgarstka zaczyna angażować przedramię, ramię aż do barku. Poruszamy się w skórze, w powięzi ręki. Bardzo często napięcia w barkach to też mm, napięta cała przestrzeń powięzi ręki, właśnie aż do dłoni. Więc teraz troszkę chcemy to rozpracować, rozmiękczyć. I zatrzymaj ten ruch. I teraz ręka lewa zaczyna wrolowywać ciało na prawy bok. Opuszczasz lewą rękę na prawą, rozluźniasz się, poczuj teraz docisk na prawy bark, prawe ramię. I powoli lewa ręka znowu budzi się, miękkie stawy i powoli zaczynasz otwierać rękę, powoli znowu do zewnątrz. I raz jeszcze odrywasz lewą rękę, lewa ręka frunie nad klatką piersiową i rolujesz się na prawą stronę. I kontynuuj w swoim tempie to otwieranie ręki, zamykanie, czyli jednocześnie otwieranie klatki piersiowej i zamykanie klatki piersiowej. Nogi są ciężkie, cały czas opadają na prawą stronę. Głowa podąża za ruchem lewej ręki. Więc zapraszaj też do ruchu głowę, tak żeby tył głowy był cały czas masowany. I zobacz, ile w tym może być miękkości. Kiedy ręka frunie nad barkiem, to osadzasz ramię w barku. I powolutku dokańczaj na tę stronę. Wróć nogami do centrum i puść kolana w lewą stronę. I od razu prawa ręka odrywa się z ziemi, poczuj jej ciężar i ręka frunie nad prawy bark. Możesz sięgnąć dłonią w górę, poczuć trochę więcej aktywności, po czym zupełnie rozluźnij ramię w barku.
Być może też prawa łopatka osadzi się na ziemi. Hmm. Łokieć, nadgarstek luźny. I powoli zacznij w tej mazi, takiej wyobrażonej mazi, obkręcać nadgarstek do wewnątrz, na zewnątrz. Poczuj, jak uruchamia się powięź skóra. No, bardziej czujesz skórę, skóra na przedramieniu, na ramieniu, aż może do barku. Tutaj moglibyśmy zostać znacznie dłużej, właśnie takim yy, powolnym obracaniu ręki. I powoli zatrzymaj ten ruch i prawa ręka zaczyna wciągać Cię na lewy bok. I powoli prawa ręka znowu budzi się, frunie nad klatkę piersiową i otwieramy rękę. Ręka wraca na ziemię i kontynuuj w swoim tempie. Dużo ciężaru cały czas ramienia w barku. I wyrolowujesz się na jeden bok, na lewy bok. Po czym znowu otwierasz klatkę piersiową, głowa podąża za ruchem. Oddychaj swobodnie. Niech ten ruch też nie blokuje Twojego oddechu. Mimo tego, że jest swobodny, to też dużo uwagi na oddech. W trakcie gdzieś możesz też poruszać ręką, tak żeby cały czas rozluźniać rękę w barku, połączenie ręki do stawu. I powoli otwórz prawą rękę i wróć nogami do centrum. Poczuj tył ciała, znowu stopy, plecy, barki. I teraz ręce lecą w górę, dłonie ustaw nad barkami i kilka razy będziemy unosić dłonie w górę, czując, jak łopatki się odrywają, i będziemy wracać z ciężarem ramionami do barków. I kilka razy dłonie troszkę aktywne wyciągają w górę, po czym ramiona zupełnie odprężają się, łopatki opadają na ziemię. I dużo uwagi w tym ruchu właśnie osadzania ramion w barkach. I za kolejnym razem zostań, rozluźnij ramiona w barkach, rozluźnij łopatki, kark i powoli ręce zaczynają się krzyżować, przedramiona, łokcie i dłonie lądują gdzieś na przestrzeni barków. W zależności od też napięć będzie to gdzieś głębiej, płycej, może nawet dłonie się wsuną gdzieś pod łopatki. I poczuj teraz przestrzeń między łopatkami. Skieruj tam świadomie oddech, wdech, który troszkę otwiera, wydech, który rozluźnia przestrzeń między łopatkami.
Niech skóra między łopatkami stanie się szeroka, otwarta, opadająca. No i dodamy sobie do tego troszkę więcej ruchu. Powoli, też używając stóp, troszkę odpychając się od stóp, zacznij rolować plecy raz na prawą stronę, do centrum, raz na lewą stronę, czując jednocześnie, jak przechodzisz z jednej łopatki ciężarem na drugą łopatkę. Głowę zapraszaj do ruchu. I tutaj rozmasowujemy całe plecy, ale też właśnie obserwuj ten ruch automasażu między łopatkami, właściwie na przestrzeni karku, cały czas tył głowy. Zobacz, ile miękkości możesz dać temu ruchowi. I zatrzymaj się w centrum, wyślij ręce nad barki i zmień skrzyżowanie dłoni. I znowu puść dłonie gdzieś na barki. To jest bardzo miękki chwyt, niemocny. Hmm, znowu skontaktuj się z przestrzenią między łopatkami, rozluźnij. Może głębszy wydech przyjdzie naturalnie, jako chęć właśnie y, rozluźnienia, odpuszczenia. No i powolutku jeszcze pokołysz się, nie za szybko, sprawdzając, ile mogę jeszcze puścić, rozluźnić. W jodze powięziowej dużo pracujemy z tą, z tym odczuciem odpuszczania. No bo tej kontroli w życiu mamy bardzo dużo, więc chociaż tutaj na macie możemy coś puścić, coś rozluźnić, poczuć inną jakość. I zatrzymaj się w centrum. I teraz poczuj stopy, skontaktuj stopy z ziemią, takie szerokie, duże. I powoli przejdziemy do rolowania kręgosłupa do małego mostka, więc miednica, krąg po kręgu, plecy, dolne, środkowe, górne i wchodzisz na przestrzeń między łopatkami. Mały mostek, czyli plecy są rozluźnione, tak jak były, jak, jakby hamak z pleców był zawieszony między barkami a kolanami, więc to nie jest mocne uniesienie miednicy. Oddaj ciężar do przestrzeni łopatek. Czujesz teraz wyraźnie dociążenie w tym miejscu. Rozluźnij szyję, rozluźnij gardło, szczękę. I chwilkę tutaj zostań.
I damy sobie teraz troszeczkę automasażu w tym górnym odcinku, właśnie klatki piersiowej. Powoli zacznij schodzić kilka kręgów kręgosłupa w dół. Dosłownie trzy, cztery. I potem znowu wroluj się, oderwij te kręgi w kierunku sufitu, przechodząc trochę pełniej na górny odcinek kręgosłupa. I raz jeszcze kilka kręgów w dół i kilka kręgów znowu odrywasz z ziemi. Bardzo mały ruch, może prawie niewidoczny. Poczuj, jak każdy krąg czy każdy kawałek kręgosłupa zatapia się i unosi. Cały czas rozluźniaj szyję, gardło. I z kolejnym razem wyroluj kręgosłup zupełnie na ziemię i rozluźnij się. I teraz ręce wracają nad barki i przenieś ręce ponad głowę. Zupełnie swobodnie przyciągnij boki tułowia, otwórz pachy, otwórz ramiona. Możesz ziewnąć, ziewanie też tam uwalnia, uwalnia powięź. Hmm, działa na układ nerwowy i powoli zostaw ręce teraz za głową. W zależności od napięć zobacz, jak ułożyć ręce, łokcie, czy je rozszerzyć, rozsunąć, żeby ramiona mogły w miarę swobodnie zostać ponad głową. I od stóp raz jeszcze wyroluj kręgosłup w górę, wejdź na przestrzeń między łopatkami i chwilkę tutaj zostaj, oddaj ciężar. Czuj cały czas ciężar ramion, barków. I powolutku, kawałek po kawałku, niespiesznie wróć plecami na ziemię. I raz jeszcze miękko wyroluj kręgosłup w górę i wróć plecami, rozlewając wodę z pleców na ziemię. Chwilkę zostań, jeśli możesz, jeszcze w tym wariancie rąk za głową. Poczuj dużo przestrzeni teraz z przodu tułowia, na przestrzeni pach, ramion. I powolutku wróć rękoma do boków tułowia, rozluźnij ramiona, rozluźnij barki. I kiedy będziesz gotowy, gotowa, przenieś jedną rękę ponad głowę, przetocz się na bok i miękko podnieś się do góry.
Hmm, dziękuję Ci za wspólną praktykę. Mam nadzieję, że posłuży górze ciała. I jeśli lubisz treści, które tworzę na tym kanale, jeśli lubisz ze mną praktykować, daj znać, że tu jesteś ze mną. Zostaw łapkę w górę, zostaw komentarz, subskrybuj mój kanał. Zapraszam także na wszystkie wydarzenia, które tworzę online i na żywo. No i zapraszam oczywiście do kolejnych zajęć na kanale. Dzięki bardzo.